Za nami długi, w miarę pogodny weekend. Przed nami, mam nadzieję, że słoneczne wakacje. Za kilka dni koniec roku szkolnego, to i ta edycja loterii też już się kończy. A na koniec zrobiliśmy mały remanent w loteryjnych nagrodach i wynika z niego, że jeden tablet do tej pory nie znalazł właściciela. Piotr Maślak, dobry wieczór. Zapraszam Państwa na nasze losowanie dodatkowe, które będzie też ostatnim losowaniem w Narodowej Loterii Paragonowej. Wylosujemy numer zgłoszenia, który uprawni do odbioru tabletu. Witam naszą komisję, która jest z nami od początku loterii i dba, aby wszystkie losowania odbywały się zgodnie z regulaminem. Pani Emilia Madoń, przewodniczący pan Grzegorz Bonder,
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
jest z nami oczywiście notariusz pani Julia Fersten.
Dobry wieczór.
Zanim rozpoczniemy dzisiejsze losowanie, zobaczmy uroczystość wręczenia kluczyków do dwóch ostatnich wylosowanych w tej edycji samochodów, Opla Astry i Opla Insignii. Jak zwykle wręczenie nagród miało miejsce w Ministerstwie Finansów.
trzydziestego pierwszego maja zaprosiliśmy do Ministerstwa Finansów ostatnich laureatów Narodowej Loterii Paragonowej. Przyjechali wraz z rodzinami odebrać nagrodę miesiąca i nagrodę specjalną.
Przywitał ich wiceminister Paweł Gruza.
Gratulacje. Za chwilkę będziemy mieli przyjemność przekazywać ostatnie samochody w tej edycji. Gratuluję Państwu. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że rozdajemy tak cenne nagrody w tak słusznej sprawie. Co Państwa skłoniło do zbierania tych paragonów, do wysyłania tych paragonów? Jakie były związane z tym perypetie?
<laughs> Nie, ja to przez przypadek. Przy, aktuala- przy aktualizacji aplikacji Narodową Loterię Paragonową sobie ściągnęłam. I to było w styczniu tego roku.
Tak? I Pani liczyła na samochód?
Na nic nie liczyłam. Nawet nie, nawet nie myślałam, że coś takiego <laughs> mi się przydarzy.
A Państwo? Wiem, że pani nie ma prawa jazdy, tak?
Nie mam prawa jazdy.
Ale to nic nie szkodzi. Myślę, że szofera można w drugim konkursie jakimś wygrać.
Szofer siedzi obok brat.
Znajdzie się.
A pa- panowie?
Ja od, od początku, od pierwszego dnia rejestrowałem do dnia ostatniego. Ponad osiemset paragonów zarejestrowałem i trafiło, jest rezultat.
I jest rezultat.
Mówię tutaj Państwu, że za wytrwałość chyba i, i los tak chciał. Jak obserwowałem całą tą procedurę od początku loterii, to pod koniec loterii już było coraz więcej, coraz więcej tych, którzy odbierali te paragony, upomi-, upominali się wręcz. Trzeba ludzi przekonać i myślę, że jesteśmy żywą reklamą.
Gratulacje jeszcze raz. Ja tylko chcę powiedzieć, że Ministerstwo Finansów bardzo intensywnie pracuje nad różnymi patologiami systemu podatkowego, między innymi także nad niewykazaniem obrotu czy ukrytymi sprzedażami. Loteria Paragonowa jest jednym z elementów, które ma budować świadomość społeczeństwa odnośnie uczciwości obrotu i wiążemy na przyszłość także nadzieję z kolejnymi edycjami, więc zapraszam w przyszłości do udziału.
Zapraszamy do udziału. Liczymy na Państwa.
Pani Elu, bardzo proszę.
No.
Nagroda.
Dziękuję bardzo.
To jest nagroda główna, insignia. Bardzo proszę. Dziękuję. Gratulacje.
Czas szybko płynie. Wydaje się, że całkiem niedawno gościliśmy pierwszego zwycięzcę. Tymczasem żegnamy się z loterią z nadzieją, że przy zakupach nadal będą Państwo pamiętali o zabieraniu ze sobą paragonu fiskalnego.
Jeszcze raz bardzo serdecznie gratuluję laureatom. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby teraz przejść do losowania. Przypominam, rozlosujemy ostatnią nagrodę, która nie została odebrana przez wylosowanych wcześniej uczestników loterii. Rozpocznijmy losowanie iPada Air dwa. Do kogo po raz ostatni w tej edycji uśmiechnie się szczęście? Do osoby, która zarejestrowała swój paragon pod numerem P M M X Z M R zero L T H.
Gratuluję posiadaczowi paragonu, którego numer zgłoszenia przed chwilą wylosowaliśmy. Jeśli pani albo pan okaże nam oryginał paragonu, wymienimy go na iPada Air dwa. Gdyby jednak zdarzyło się, że posiadacz tego zwycięskiego paragonu z jakiegoś powodu nie będzie mógł odebrać tabletu, po to, by nagroda na pewno nie przepadła, teraz wylosujemy dwa numery rezerwowe. Rozpocznijmy losowanie pierwszego z dwóch numerów rezerwowych. Do kogo może jeszcze uśmiechnąć się szczęście? Oto pierwszy numer rezerwowy. Q V E P Q J Q osiem U R H. I na wszelki wypadek wylosujemy od razu drugi numer rezerwowy. Rozpocznijmy to losowanie po to, by mieć absolutną pewność, że do kogoś na pewno trafi tablet. Drugi numer rezerwowy to numer R U H C R M pięć R Z dziewięć A. Jeśli posiadacz zwycięskiego numeru nie odbierze tabletu, otrzyma go posiadacz pierwszego numeru rezerwowego. Jeśli i on nie odbierze nagrody, wtedy otrzyma ją osoba z drugim numerem rezerwowym. I bardzo ważny moment. Poproszę komisję o potwierdzenie, czy przebieg losowania dzisiejszego był prawidłowy.
Tak, potwierdzam, wszystko odbyło się zgodnie z regulaminem.
Ja w takim razie jeszcze raz bardzo serdecznie gratuluję. Mam nadzieję, że tym razem tablet znajdzie właściciela i powędruje do którejś z osób dziś wylosowanych. Gratuluję i przypominam, że wylosowane numery jeszcze dzisiaj znajdą Państwo na stronie Narodowej Loterii Paragonowej. Mnie nie pozostaje nic innego, jak tylko podziękować Państwu za udział w loterii. Kończymy naszą akcję z przekonaniem, że kilkanaście miesięcy pracy na rzecz budowania postaw obywatelskich i edukacji na temat roli paragonu fiskalnego przyniosły nam wszystkim wiele korzyści. Szanowni Państwo, pamiętajcie proszę, biało-czerwoni biorą paragony. Do zobaczenia!